Ile razy słyszeliście o optymalizacji SEO bez tłumaczenia, co jest w ogóle robione w ramach takiej optymalizacji? Czy w ogóle jesteście pewni, że wiecie, czym jest ta tajemnicza optymalizacja i co w ramach takiej optymalizacji się robi? No bo jeżeli nie, to ten odcinek jest dla Was, pomoże Wam on zaplanować swoje działania nad pozycjonowaniem, albo nawet ocenić pracę każdej agencji SEO, która mówi, że coś tam optymalizuje, ale nie do końca wiecie co. Cześć, ja nazywam się Maciej Cherubin, już ponad 10 lat zajmuję się tematem pozyskiwania klientów z Google, a ostatnio staram się edukować w tym zakresie, publikując odcinki takie jak ten. I dzisiaj będziemy mówić o owianym wielką tajemnicą procesie optymalizacji SEO. Postaram się to Wam wytłumaczyć w sposób zrozumiały, taki żeby zrozumiał to każdy właściciel strony, a niekoniecznie specjalista SEO, który trochę inaczej na to będzie patrzył. Tak czy inaczej, będziemy dzisiaj o tym mówić, czym jest optymalizacja SEO, jaki jest główny cel optymalizacji, jak ją w ogóle zaplanować, jakie są dwa główne rodzaje optymalizacji, jakie narzędzia w ogóle możemy korzystać, żeby optymalizować stronę i co może nam dać taka optymalizacja. Także jeśli chcecie poprawić swoją stronę pod kątem optymalizacyjnym, żeby generowała ruchu, to zapraszam do dalszej części odcinka. Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest optymalizacja SEO, bo najczęściej będzie się to Wam kojarzyło z jakąś optymalizacją tekstu, ewentualnie optymalizacją techniczną i tak dalej. Jeżeli chodzi o tekst, to jest i prawda, i kłamstwo jednocześnie, bo to wszystko zależy i w zasadzie zoptymalizowanie, nawet idealnie pod kątem Google'a jednego tekstu niewiele da i ja postaram się za chwilę Wam to wytłumaczyć, a w zasadzie nawet rozrysować, bo tak będzie mi znacznie łatwiej. Żeby optymalizacja w ogóle miała sens, musimy mieć coś, co nazywamy strukturą strony. I to chodzi tylko wyłącznie o to, że pewnego rodzaju podstrony są strukturalnie ładnie ułożone i w ogóle są. Weźmy na przykład automatyzacja przemysłowa, taki biznes, tak? To jest strona główna, która dzieli się na jakieś poszczególne elementy, w ramach których jest oferta. I w ramach tej oferty naprawdę dużo musi się dziać, jeżeli chodzi o SEO. Ofertę dzielimy na poszczególne elementy, takie jak robotyka i automatyzacja produkcji. Bo dzięki temu osoby, które szukają automatyzacji produkcji, trafią tutaj, a osoby, które szukają robotyki, trafią tutaj. I to muszą być osobne podstrony. I idąc dalej, robotyka dzieli się na roboty przemysłowe, projektowanie robotów, bo nie to jest to samo. Ludzie, którzy szukają projektowania, będą szukać czego innego, a jeżeli będą szukać konkretnego robota, to w ogóle wejdą jeszcze poziom niżej i będą szukać poszczególnych podstron. Jeżeli ktoś szuka robota do spawania, to trafi tutaj. Jeżeli ktoś szuka do robota do pakowania, to trafi tutaj. I musimy mieć na to podstrony. One muszą być strukturalnie ułożone i to one będą optymalizowane. Tak samo jest w e-commerce, w sklepach internetowych. Tutaj jest jeszcze bardziej skomplikowana sytuacja, bo weźmy taki jeden kategorię produktów jak sukienki i możemy je sobie podzielić na poszczególne taksonomie, tak?
Okazja, kolor, rodzaj, materiał, rozmiar i tak dalej. I każdego rodzaju, typu i tak dalej jest troszeczkę sporo, no bo okazja to wesele, randka do pracy i tego może być naprawdę mnóstwo. Tak samo z kolorami, może być ich dziesiątki. I tak naprawdę kombinacje tych kategorii tworzą poszczególne słowa kluczowe. Czerwona sukienka na wesele, czarna mini na randkę i tego jest dużo. I tak naprawdę poszczególne elementy, osoby, które wpisują poszczególne frazy, powinny trafiać na swoje dedykowane kategorie. Oczywiście w miarę możliwości, bo nie wszystko aż tak szczegółowo da się zrobić. I na to musimy być na to przygotowani, tak? I z punktu widzenia optymalizacji zawsze mamy jakieś poszczególne adresy strony, które to po prostu istnieją, tak? Jeżeli ich nie ma, to w ogóle nie ma co optymalizować, wtedy nie ma roboty i nie ma efektów, tak? I jeżeli tych elementów nie ma, to przede wszystkim trzeba je dodać. Trzeba zbudować dla nich tytuł, nagłówki pierwszego rzędu, kolejnego rzędu, jakiś lead, czyli taki wstęp, który się dzieje na stronie, główną treść, podstawową taką wstępną optymalizację trzeba zrobić, opublikować, zaindeksować, ewentualnie kupić link. I w pierwszej fazie projektu tak naprawdę, jeżeli okaże się, że połowy z tych rzeczy w ogóle nie mamy, to musimy je po kolei odhaczać i robić poszczególne elementy, dodając treści, tytuły i te wszystkie inne rzeczy. Chodzi o to, żeby dodawać jak najwięcej podstron, na które będą ludzie trafiać, bo jeżeli ktoś czegoś szuka, a my nie mamy na to podstrony, to po prostu nie bierzemy nawet udziału w konkursie o pozycję. To nie chodzi o to, że nie jesteśmy wysoko, jesteśmy na 19 czy 20 czy 99 miejscu, tak? Nas w ogóle nie ma i nie będzie, dopóki nie mamy tej podstrony. I dopiero jak mamy taką, że tak powiem, masę zrobioną, to dopiero można robić rzeźbę, czyli optymalizację. A to polega na tym, że dla tych samych adresów po prostu w pierwszej fazie sprawdzamy sobie pozycję. Tylko poszczególne adresy, ten jest na 57, ten na 65, ten na 80 i tak dalej. Nie ma znaczenia, to zawsze będą odległe pozycje. I teraz dla najważniejszych adresów, ewentualnie w pierwszej fazie, idąc po kolei, adres po adresie, optymalizujemy to za pomocą rzeczy, o których będę mówił później, teraz nie jest to ważne. Optymalizujemy to i w kolejnym miesiącu po prostu zwyczajnie nam pozycje się troszeczkę poprawią. Tutaj z 57 zrobiła się 48, tu z 65 też 48, tak, tu z 78 47 i tak dalej. I pewne rzeczy wykonaliśmy w kolejnej iteracji, powiedzmy to jest pierwszy miesiąc, to jest drugi miesiąc, wykonaliśmy jakieś pewne rzeczy i sytuacja nam się poprawiła. I teraz w kolejnym miesiącu jeszcze bardziej nam się ta sytuacja poprawi, bo zrobiliśmy kolejne podejście optymalizacyjne do tego samego adresu. Podchodzimy wiele razy, tak? Podchodzimy go czwarty raz do niego i dzięki temu w ogóle nam sytuacja się poprawia, bo pierwsze te adresy pojawiły się w pierwszej dwudziestce, wszystkie praktycznie, tak? Oczywiście to może różnie wyglądać, to jest tylko przykład, natomiast to się tak dzieje, tak? I w kolejnej iteracji w ogóle już mamy niektóre w top 10. Pojawiały się pozycje na ósmej pozycji, tak? Tu mamy jakąś dziesiątą, tu mamy ósmą, co jest dobrym sygnałem, tak? I w kolejnej iteracji mamy coraz więcej już na zielono, czyli są w pierwszej dziesiątce. Możemy robić tak i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej i tyle iteracji, ile trzeba, aż w końcu dojdziemy do tego, czego nam zależy, tak? Oczywiście nie zawsze wszystko da się wypchnąć do pierwszej pozycji, bo jak zrobimy to 100 razy, to też nie zawsze się uda. Natomiast ogólnie chodzi o to, że mamy z tego efekty, tak? I dzięki temu po prostu wykres rośnie. Jeżeli tutaj mamy oś czasu, tu zaczynamy gdzieś projekt, tak? Na początku planujemy i tak dalej. Przez pierwszy rok tak naprawdę tych działań i po kolei iteracyjnie wykonywania tych samych czynności dla jednego adresu URL, a mamy ich kilkadziesiąt tutaj, to po prostu ilość słów kluczowych powoli zaczęło rosnąć, tak? I tak naprawdę nie zmieniając żadnej techniki, robiąc ciągle to samo, tylko z dużą intensywnością, potem ten wykres rośnie, tak? I w drugim roku on naprawdę już bardzo dobrze urósł, tak? Z praktycznego zera do 45 tysięcy wejść miesięcznie, co jest dużo dla tego biznesu, nieważne jaki to jest biznes, ważne, że tak naprawdę w pierwszym roku było powiedzmy średnio, a w drugim roku już jest coraz lepiej, tak? Dlatego SEO trwa długo, bo długo optymalizujemy. Te kolejne iteracje następują po sobie. To nie o to chodzi, że mija jakiś czas i dzięki temu rośniemy. W tym czasie musimy naprawdę dużo rzeczy robić, przede wszystkim jeżeli chodzi o optymalizację i dzięki temu mamy te efekty. I za chwilę oczywiście będziemy mówić o tym, co trzeba konkretnie robić. Chciałbym Wam pokazać dwa najważniejsze sposoby na optymalizację treści, taką cykliczną, jeżeli chodzi o budowanie widoczności. I to nie jest tak, że te dwa sposoby są jedno lepsze, drugi gorszy, albo się wykluczają i tak dalej. Oba mają troszeczkę inne zadania i oba będę polecał Wam robić, wszystko w zależności od tego, na jakim jesteśmy etapie i tak dalej. I pierwszym sposobem jest Google Search Console, narzędzie, które jest darmowe, z którego na pewno korzystacie. Także za chwilę wskoczę do tego narzędzia, tak żebyście widzieli mój ekran i postaram się Wam pokazać, na czym polega ta optymalizacja. Jesteśmy więc w Google Search Console, w ramach którego będziemy sobie optymalizować poszczególne podstrony, tak? W tym głównym panelu, w którym analizujecie sobie kliknięcia, wejścia i tak dalej, widzicie sobie poszczególne frazy, z których mamy jakieś konkretne wejścia, z których jest najwięcej i tak dalej, z czego mamy ruch. Natomiast nie do końca nas interesują frazy kluczowe. Szybko przełączamy się na tutaj zakładkę strony i tu widzimy poszczególne adresy URL, które chcemy sobie podoptymalizować. I teraz wybieramy sobie jeden, bo optymalizujemy tylko i wyłącznie jeden, na którym się chcemy skupić. Tak, klikamy go i powinniśmy widzieć tylko dane dla niego. I to ogólnie dobrze, bo widzimy frazy kluczowe, które po prostu są powiązane z tym jednym konkretnym adresem. Możemy sobie kliknąć wyżej, żeby zobaczyć, jaka jest średnia pozycja, ewentualnie CTR, żeby mieć więcej danych. I tutaj patrzymy, że ten dany artykuł, bo to jest akurat artykuł na frazę SEO, pozyskał tyle i tyle kliknięć, tyle wyświetleń, taki jest CTR i ogólnie takie informacje możemy sobie zobaczyć. I teraz czego my tu szukamy? Szukamy tutaj fraz kluczowych, które z jakiegoś powodu są poza dziesiątką i mają wysoki potencjał, tak? I teraz zobaczmy sobie na końcu. Mamy tutaj frazę, która nazywa się jak działa SEO. Teoretycznie bardzo fajna fraza, a ma tylko 7 kliknięć. A to wynika z tego, że jesteśmy po prostu na 12,3 pozycji. To, co robimy, to po prostu w ramach tego artykułu piszemy nagłówek, jak działa SEO i tłumaczymy to, ewentualnie kilka razy w artykule umieszczamy, jak działa SEO, żeby po prostu tą pozycję poprawić. I szukamy sobie dalej takiego typu fraz kluczowych, które są gdzieś tam daleko, tak? Na przykład zasady SEO. Jesteśmy na 10. pozycji, 3, czyli jeszcze poza dziesiątką, mamy przez to mniej wejść i można było do tego artykułu tą frazę użyć. Najprawdopodobniej można sobie zrobić tak, że sortujemy sobie po pozycji i szukamy sobie fraz, na przykład idąc dalej, możemy to zrobić bardzo długo, jeżeli mamy dużo fraz kluczowych, ten artykuł widoczny są wiele fraz kluczowych i szukamy takich, które po prostu są na przykład poza dziesiątką. I tutaj mamy jakieś SEO i marketing, to po angielsku, tak? SEO plan, to może być dobra fraza, tak? Której w ogóle prawdopodobnie w ogóle nie użyliśmy, a może ona się przydać, tak? Artykuły SEO, tą frazę nie używamy, bo mamy to inny artykuł, o tym będzie za chwilę. Natomiast panel SEO i specjalista SEO co robi, to też nie jest do końca ten artykuł, no nie skupiamy się na tą frazę, ale szukamy fraz powiązanych z tym tematem, żeby mogły wzmocnić ten artykuł. I najlepiej szukamy tych, które są po prostu właśnie w poszczególnych pozycjach między dziesiątką a piętnastką, ewentualnie dwudziestką a trzydziestką, siódemką a dziesiątką, albo czwórką i dziesiątką, żeby chcemy poprawić. I szukamy takich fraz i zwyczajnie po prostu używamy ich w tekście po to, żeby mieć ruch z tych fraz, ewentualnie wzmacniać sam artykuł, dzięki czemu on globalnie poprawia swoją pozycję nawet na te najważniejsze frazy, na które nam zależy. Także tak to wygląda z punktu widzenia Google Search Console. Optymalizacja w GSC jest dość prosta, natomiast naprawdę można zrobić dobrą robotę, jeżeli chodzi o takie podstawowe optymalizacyjne, po prostu wybierając frazy, ale mamy też znacznie bardziej zaawansowane narzędzia i to polskie, które poza Google Search Console są w stanie naprawdę pomóc nam w dobrej robocie. Te narzędzia są już płatne, ale zdecydowanie są warte swojej ceny, bo znacznie przyspieszają pracę i pokazują znacznie więcej, jeżeli chodzi o używanie fraz kluczowych, niż to, co pokazałem przed chwilą. Na rynku jest kilka tego typu narzędzi. My aktualnie używamy Contadu. To narzędzie działa na takiej zasadzie, że wybieramy sobie jakąś frazę, wpisujemy i w tle to narzędzie też wpisuje tą frazę do wyników wyszukiwania Google i sprawdza wszystkie wyniki wyszukiwania, które sobie wybierzemy. Czasami top 10, czasami top 20 i analizuje pod kątem treści, no bo jeżeli te wyniki są z jakiegoś powodu wysoko, na pierwszej pozycji, drugiej, trzeciej, dziesiątej, piętnastej i tak dalej, to my musimy zrobić to samo, co oni, żeby być wysoko, tak? I po prostu na bazie wpisanej tej frazy to narzędzie podpowiada nam, jakie my frazy powinniśmy użyć lub co zrobić z tekstem, żeby on był w miarę wysoko, a przynajmniej żeby był oceniany tak, jak te teksty, które są w pierwszej dziesiątce. Z takiego narzędzia dowiemy się, jak zbudować tytuł i opis, tak, czyli treść wyniku wyszukiwania, jakie frazy mają być w nagłówkach, jakie frazy w ogóle mają być w samej treści, jakie inne dodatkowe frazy powinniśmy użyć w tym artykule, bo wszyscy inni tego używają. Także na tym etapie też chciałbym Wam pokazać to narzędzie. Za chwilę znowu wskoczę do mojego komputera.
żeby pokazać Wam to wszystko na przykładzie Contadu. Jesteśmy już w Contadu, w edycji konkretnego artykułu. Dodałem to za pomocą narzędzia, po prostu wpisując adres naszego artykułu, bo to jest artykuł istniejący. Narzędzie sobie zaimportowało całą treść artykułu i zrobiło to w miarę dobrze. Czasami jakieś poprawki swoje trzeba nanosić. Tak czy inaczej, ostatecznie mamy sobie po lewej stronie treść naszego artykułu. Tutaj na górze mamy jego tytuł, czyli to, co w wynikach wyszukiwania widzimy. Tutaj mamy po prostu nasz główny tytuł, to jest jego opis. Tak wygląda tego podgląd. A tutaj po prawej stronie mamy podglądy wyników wyszukiwania innych konkurentów, które są też wysoko. I na bazie tego widzimy opis, a w zasadzie score danego artykułu. Widzimy, że mamy punktów 91, najlepszy konkurent ma 81, czyli tak naprawdę z całej tej dziesiątki pierwszej jesteśmy już najlepsi. I możemy sobie patrzeć, jak wygląda z perspektywy takiej optymalizacji taki artykuł, tak? I tutaj widać, że pewne frazy kluczowe, które narzędzie nam odpowiada, użyliśmy. Nie wszystkich użyliśmy, niektóre zostały usunięte, o czym będzie za chwilę. Natomiast użyliśmy większości tych fraz kluczowych, które to narzędzie uważa, że one powinny znajdować się w tekście, tak? Czasami niektóre frazy kluczowe będą pokazywały się na czerwono, bo użyliśmy ich za dużo, ale to czasami tak trzeba zrobić. Trzeba mieć też jakąś wiedzę, korzystając z tego narzędzia, że niektóre rzeczy można jednak robić czegoś więcej lub mniej. Tak czy inaczej, mamy wysoki score, dzięki czemu wiemy, że w jakiś sposób jesteśmy dobrze wypozycjonowani, tak? Strona znajduje się w tej chwili na pierwszej pozycji w Google, za chwilę to sprawdzimy. Natomiast jeżeli chodzi o to, co można zrobić z tym narzędziem, to po prostu możemy skupić się na pewnych optymalizacjach, tak? Tutaj mamy poszczególne elementy, jak frazy kluczowe używamy w konkretnych elementach, na przykład tytułu, description, H1, H2 i tak dalej. I innego rodzaju frazy też możemy sobie tutaj poklikać, tak? Zobaczyć sobie, jakie mamy w artykule, odpowiednie treści i tak dalej. Na bazie tego możemy sobie po prostu poużywać, tak? Jeżeli chodzi o każdą frazę, możemy sobie kliknąć, ją skopiować, użyć synonimów i ogólnie zobaczyć, gdzie to możemy użyć, tak? Narzędzie jest na tyle zaawansowane, że może nam pomagać nawet pisać tekst, tak? Możemy ten tekst po prostu rozbudować, używając poszczególnych rzeczy, tak? Możemy dać sobie faki, możemy napisać description swoje, możemy po prostu rozbudować dany paragraf, zmienić go troszeczkę i tak dalej, dzięki czemu mamy po prostu łatwiejsze zarządzanie tym wszystkim, tak? Na poziomie poszczególnych nagłówków mamy podpowiedzi, jak wygląda to u konkurencji. W tym przypadku jest nasz artykuł, bo jesteśmy na pierwszym miejscu, ale możemy podejrzeć po prostu wszystkie artykuły, które są gdzieś tam wysoko, jakie oni mają tytuły, nagłówki, a dzięki czemu możemy sobie super rozplanować tekst który potem po prostu jest dobrze wypozycjonowany. I takie narzędzie z takim podejściem trzeba robić wielokrotnie do jednego tekstu, czasami aż do znudzenia i poprawiać czasami z 91 na 92, potem 93 i tak dalej, żeby mieć po prostu wysoko w wyszukiwarkach te opcje, tak? Oczywiście jeżeli jeden artykuł tylko tak zrobimy, to niewiele nam pomoże, ale tak jak pokazałem wcześniej, jak robimy to cyklicznie dla wielu, wielu artykułów, no to to powoduje, że ten wykres będzie nam rósł i ruch będzie nam się powiększał. Także to tyle, jeżeli chodzi o samo narzędzie Contadu. Naprawdę polecam Wam, żeby zakupić sobie wersję przynajmniej na próbę na jeden miesiąc, zobaczyć, jak to działa, bo naprawdę to takie narzędzia są warte ceny, bo po prostu obniżają koszt tym, że oszczędzają nasz czas, który na optymalizację naprawdę jest długo poświęcany. Podczas używania Contadu oraz wcześniej Google Search Console celowo pomijałem pewne frazy i nawet o tym wspominałem. Robiłem to po to, że te narzędzia nie zawsze są doskonałe i to, co się pojawia, trzeba przełożyć jeszcze przez filtr naszej struktury strony, naszej strategii SEO, którą sobie zaplanowaliśmy, tak? Bo jeżeli narzędzie podpowiada nam, że mamy użyć frazy pozycjonowanie 16 razy, a jesteśmy w artykule o SEO, bo inni tak używają, to nie do końca jest właściwe, bo na przykład mamy o tym osobny artykuł i to tam to słowo musi się skupiać, nie w tym miejscu. W tym może być tylko raz, potem dodane jako link wewnętrzny i tyle, no bo nie możemy też wszędzie używać wszystkich fraz, tak? Narzędzia by nam po prostu za dużo podpowiadały i to może być problem, a problem jest dosyć duży, bo może wywołać to kanibalizację. Czyli taką sytuację, że dwa adresy, na przykład różne artykuły, mają podobne skupiska jednej frazy kluczowej i Google sobie to analizując, nie wie, czy ten artykuł 1 czy artykuł 2 powinien być wyświetlany na tą frazę i czasami on się gubi, tak? A to może powodować, że pozycje nam skaczą. Raz jesteśmy na pierwszej pozycji, raz na 17 i nie wiemy dlaczego. Najczęściej wtedy zmienia się po prostu artykuł, który się wyświetla, bo najpierw Google wybiera, który artykuł, a dopiero potem przypisuje do niego pozycję. I jeden artykuł może mieć wybraną pozycję na pierwszą, drugi 17, ale wcześniej Google sobie wybiera po prostu, który z nich wyświetlić. Jeżeli wybierze ten artykuł, który jest na dalszej pozycji, no to jak gdyby nie jesteśmy w stanie powalczyć, tak? Niestety to tak działa i musimy bardzo dobrze planować te frazy kluczowe, dlatego na początku procesu zawsze my robimy dokładny plan fraz kluczowych, jakie przypisywać do konkretnych artykułów, a potem to analizujemy podczas optymalizacji, jeżeli chodzi o Contadu i inne tego typu narzędzia, żeby po prostu nie pogorszyć sobie sytuacji. Dlatego tak ważne jest, aby mieć wszystko ładnie rozdzielone na osobne adresy i z góry zaplanowane. Oczywiście czasami można używać tych fraz kluczowych, które podpowiada narzędzie, ale najczęściej trzeba będzie je zamienić po prostu w link wewnętrzny i linkować do tego właściwego artykułu, tak jak to robi Wikipedia, żeby nie robić takich wielkich skupisk jednej frazy kluczowej po prostu w wielu artykułach. Jedna fraza kluczowa powinna być skupiona wokół jednego tematu, który znajduje się na jednym artykule, produkcie, ofercie itd. Jeżeli tego będziemy się trzymać i będziemy optymalizować czy w Contado, czy w Google Search Console, czy w innym narzędziu, bo tego jest bardzo dużo, to po prostu będzie nam ruch rósł regularnie, jak na wykresie, który pokazywałem. Powiedzmy sobie teraz, co daje taka optymalizacja, tak? No, jeżeli zrobimy jeden adres, dwa adresy i nawet jeżeli będzie w takim Contado pokazywało nas 100, to prawdopodobnie niewiele z tego będziemy mieć, tak? Ale jeżeli robimy to cyklicznie i poprawiamy sukcesywnie wszystkie adresy, w ogóle mamy dodane wszystkie adresy, które są potrzebne, czyli zaopiekowaliśmy się wszystkimi frazami kluczowymi i cyklicznie robimy adres po adresie optymalizację, robimy to iteracyjnie, wracając do najważniejszych częściej, do mniej ważnych po prostu rzadziej i powoli działając, no to naprawdę te pozycje będą nam rosły sukcesywnie, tak? W kolejnych iteracjach będziemy mieć tego coraz więcej, coraz więcej pozycji, coraz więcej ruchu, dla każdego adresu osobno i efektem tego może być taki wykres, na przykład jak widzicie na ekranie, tak? Na początku było bardzo płasko, potem nastąpił jakiś spadek związany z tym, że globalnie dużo optymalizacyjnie zmieniliśmy, ale potem to powiększyło się razy dwa. Dlatego moim zdaniem oczywiście czasami warto taki plan optymalizacyjny zrobić i sukcesywnie go wdrażać. Niestety czasami zdarza się tak, że mimo optymalizacji pozycja często się zatrzymuje i mimo kolejnych podejść nie wszystko rośnie tak jak trzeba i trzeba tutaj kombinować, tak? I zmieniać strategię na optymalizację, bo na to też są strategie. Tutaj mamy kilka podejść i dopiero to ostatnie podejście zadziałało i poprawiliśmy ruch bardzo dużo, jeżeli chodzi o tego klienta. Natomiast tutaj zmian kierunków było kilka, bo nie zawsze to, co robiliśmy, dawało efekty i czasami trzeba w ramach takiej optymalizacji też się zatrzymać, wziąć oddech, pomyśleć, co możemy zmienić i zmienić kierunek tak, żeby to ostatecznie jednak działało. Niestety, czasem może być taka sytuacja, że jeden adres mimo optymalizacji nie do końca nam chce rosnąć. Na przykład widzimy, że inne po kolei rosną, a jeden niestety nie, albo kilka głównych na przykład, te najważniejsze nam nie rosną. I ta sytuacja też może wystąpić i jest na to rozwiązanie. Na ten temat nagrałem cały odcinek, także do którego już teraz zapraszam. Wystarczy kliknąć miniaturkę, która gdzieś tutaj wokół mnie się pojawia. Dowiecie się z niego, jak sensownie, bez przepalania budżetu, po prostu podlinkować stronę, aby jeszcze bardziej wzmocnić te aspekty związane z optymalizacją. Także już teraz do zobaczenia w tamtym materiale. Cześć!